Szanowni Państwo, chciałbym bardzo serdecznie powitać Państwa na naszym dzisiejszym webinarium organizowanym przez Fundację Fairtrade Polska. Bardzo cieszymy się, że dołączyliście Państwo do tego wydarzenia i że jesteście Państwo z nami. No i mamy nadzieję, że ten czas będzie dobrze spędzony i że ta wiedza, którą tutaj będziemy chcieli się dzielić, przyda się w takiej codziennej praktyce stosowania zamówień publicznych. To wydarzenie, jak już wspomniałem, jest organizowane przez Fundację Fairtrade Polska w ramach miesiąca Fairtrade. Ja nazywam się Zbigniew Szalbot, jestem członkiem zarządu tejże fundacji. I chciałbym Państwu powiedzieć o naszych gościach, których tutaj dzisiaj będziemy mieli. Pierwszym z nich jest pan Przemysław Gospel. Jest to radca prawny i zastępca dyrektora w Departamencie Doskonalenia Regulacji Prawnych Ministerstwa Rozwoju, Pracy i Technologii. Bardzo cieszymy się, że przedstawiciel ministerstwa będzie obecny na tym spotkaniu, dlatego że z pierwszej ręki będziemy mogli dowiedzieć się, jakie nowe albo jakie prace trwają i jakie nowości planowane są w systemie zamówień publicznych. To będzie nasz pierwszy gość i <clears throat> za chwilę będzie już tutaj dla Państwa prezentował te informacje. Kolejnym i głównym prelegentem będzie pan Tomasz Szymanek. Jest to ekspert do spraw zamówień publicznych, osoba z wieloletnim doświadczeniem w zamówieniach publicznych, doradza zarówno samorządom lokalnym, jak i jednostkom agencji rządowych, podmiotom ekonomii społecznej w stosowaniu etykiet społecznych w zamówieniach publicznych. I na koniec będzie prezentacja pani Rozalii Wiśniewskiej. Jest to osoba pracująca w naszej fundacji Fairtrade Polska. <clears throat> I z jej prezentacji będziemy chcieli pokazać, dlaczego uważamy i sądzimy, że etykieta Fairtrade jest wartościową czy etykietą, którą warto uwzględniać w zamówieniach publicznych. Proszę Państwa, oprócz tego, że sam temat zamówień publicznych jest ważny, jak Państwo pewnie wiecie, bardzo duża część funduszy rządowych nie tylko jest rozdzielana właśnie w ramach, czy dysponowana w ramach zamówień publicznych. W 2019 roku było to bodajże ponad 250 miliardów złotych. To jeszcze dzisiaj też jest taki specjalny dzień, dlatego że dzisiaj jest Dzień Ziemi i myślę, że to jest kolejna dobra okazja, żeby pomyśleć o tym, jak zamówienia publiczne przy zastosowaniu klauzul społecznych i etykiet społecznych mogą być bardziej zrównoważone, bo myślę, że nasza Ziemia bardzo tego potrzebuje.